Witajcie. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej niż zazwyczaj, dlatego że czasami, wiecie, też mam ochotę troszeczkę pogadać, poplotkować, popowiadać Wam o rzeczach, które odkryłam, które zobaczyłam, które dostałam. Niekoniecznie muszą to być jakieś tam recenzje nowych zapachów. Do niektórych z nich dzisiaj wrócę. Może się trochę zdziwicie, ale to właśnie raczej bardziej tak na zasadzie, wiecie, gadanka. Jeżeli macie ochotę wobec tego na taki filmik, zostańcie ze mną, zróbcie sobie coś pysznego do picia, albo po prostu usiądźcie, zrelaksujcie się i posłuchajcie mojego ględzenia. Mam nadzieję, że tylko mojego, bo tutaj jest bardzo głośno dzisiaj, wiecie, ciepło się zrobiło, co niektórzy się ożywili, och, jakże się ożywili. Czekam już godzinkę z nakręceniem tego filmiku, ale stwierdziłam, że to jest po prostu dzisiaj, no dzisiaj są takie warunki, a nie inne. Dobrze, zacznę od tego, że chciałabym Wam powiedzieć o nowym odkryciu perfumowym, ale perfumowym w sensie perfumeryjnym, perfumeria. Tak, zupełnie przez przypadek, a może nie przypadek, bo w sumie przecież znalazłam ich w internecie, kiedy poszukiwałam pięknego zapachu. Tak, tak, zrobiłam, słuchajcie, dla Was recenzję Ginzy i po prostu stwierdziłam, że <laughs> kiedy zaczęłam czytać komentarze, że ja muszę ją kupić, bo okaże się, że już jej nie będzie, więc w ataku paniki popędziłam, popędziłam i poszukałam i znalazłam Ginzę w bardzo dobrej cenie. Co prawda jest to 30 ml, ale ja nie mam jakiegoś parcia na jakieś większe flakony. Patrzę, w jaki sposób zużywam i stwierdziłam, że to jest odpowiednia ilość płynu. Oczywiście wszystko może się zmienić w trakcie użytkowania, kiedy zapałam naprawdę absolutną miłością, no to wtedy, w tym momencie, słuchajcie, już się pojawi taki pełno, chciałam powiedzieć pełnowartościowa, co te 30 to nie są wartościowe? No wiecie, rozumiecie, pełna pojemność, ta największa jaka może być. Perfumeria, o której chcę Wam powiedzieć, to jest, słuchajcie, tutaj sobie zerknę, bo to jest niesamowite. Ja mam ostatnio problem z I i L. Jest to Ility i nie. Ilily. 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 Tak, Ilily. Dziwnie mi się to czyta. Od razu mi się przypomina taki mój mały koszmarek z ostatnim, co to było? Od Yves Saint Laurent. Black Opium, Ilciti, jakoś tak. Tam też się pojawiło to IL obok siebie i tutaj było jakieś zamieszanie. Zobaczcie, miało być tak ładnie, a tutaj już poległam na samej nazwie.
Ale nie przejmujcie się, tutaj wkleję Wam gdzieś link albo pokażę, jak ta strona wygląda. Na pewno link też znajdziecie w opisie. A dlaczego akurat chciałabym o nich powiedzieć? Nie jest to żaden materiał sponsorowany, po prostu ja z dobrego serduszka, moi drodzy, dobrem trzeba się dzielić, dobrymi informacjami także. Przychodzę, aby Wam powiedzieć, że znalazłam perfumerię, która bardzo szybko działa, która świetny kontakt ma z klientami, ponieważ było tam małe zamieszanie, nie będę Wam tłumaczyła dokładnie, na czym ono polegało. W każdym razie udało się sprawę pięknie odkręcić w taki sposób, że byłam zachwycona. Słuchajcie, odłożyłam słuchawkę, telefon <laughs> właściwie z wielkim uśmiechem. Mówię, wow, pan sobie poradził z taką skomplikowaną osobą jak ja. Dobrze. W każdym razie, słuchajcie, świetna, szybka dostawa. Produkty naprawdę dobre, wszystko się zgadza, a wszystkie kody pasują. Tutaj nie ma mowy o jakichś ewentualnych, wiecie, dziwnych źródłach. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. I tam, moi drodzy, właśnie zakupiłam Ginzę. Nie mogę się doczekać, więc ją sobie tutaj rozpakuję przy Was. Tak. Chcę dotknąć w końcu. Zobaczyć, co to jest. O, <laughs> śliczne, zobaczcie. Tak się prezentuje 30. Kojarzy Wam się to z czymś, bo mi to przypomina troszeczkę takim, wiecie, mykiem, który został zastosowany, Boże, jak się nazywa? Balenciaga Flora Botanica chyba. Mam dzisiaj dziurę w pamięci. W każdym razie tutaj też na pewno Wam gdzieś wrzucę flakonik, bo naprawdę w tej chwili to, nie wiem, czarna dziura się pojawiła. Tak on się prezentuje. Uważam, że jest śliczny. Nakrętka, taka zwykła nakładka plastikowa, ale bardzo dobrze się trzyma. Skromny, minimalistyczny, no po prostu śliczny. A sam zapach? A sam zapach jest równie fantastyczny. Ja go na razie nie chcę na siebie psikać, bo mam już na sobie perfumy, nie chcę tutaj miksować. W każdym razie bardzo się cieszę, że je mam. Bodajże za 156 zł je kupiłam, więc słuchajcie, bardzo dobre pieniądze, jeżeli się teraz nie mylę. Także byłam z nich bardzo zadowolona. No i przy okazji w tym samym sklepie zrobiła również Wioleta. Tak, moja przyjaciółka Wioleta wypatrzyła sobie La Nuit Trésor Nude od Lancôme i to jest, kochani, tester. Ja byłam w szoku, jak ten tester jest pięknie zapakowany. Pewnie powiecie, a normalne i tak dalej, ale no ja nie wiedziałam, że akurat Lancôme tak ładnie je pakuje. Zobaczcie, kartonik wygląda naprawdę porządnie, normalnie.
Wioletka pozwoliła otworzyć, więc słuchajcie, <laughs> tutaj nie ma czegoś wbrew zasadom. Macie śliczne, ja tego też na przykład nie widziałam, że on takie coś robi. Tutaj macie taki fajny grawerek, tak to mogę powiedzieć. Bardzo ładnie zapakowany, mocno siedzi. Chcę Wam pokazać ten koszyczek. Widzicie? Tutaj jest wszystko absolutnie idealne. I to jest tester, który jest sprzedawany z nakrętką. I to, że to jest tester, dowiedziałam się tak naprawdę od niej i tutaj takimi maletkimi litereczkami macie informacje na ten temat. Sam zapach, powiem Wam, że <laughs> bardzo mi się podoba. Ja pamiętam, jak prezentowałam Wam serię La Nuit Trésor. Tam jest kilka zapachów i tak naprawdę najbardziej mi się chyba spodobała À la Folie, bo tam jest bardzo dużo wanilii. A tutaj czułam koperek i ten koperek świeży ja dalej czuję, ale już nie drażni mnie i nie przeszkadza tak jak kiedyś. Ja nie chcę ich tutaj, słuchajcie, psikać, bo to jest przecież dobro wioletkowe, ale zobaczcie, no jest po prostu piękne i powiem Wam, że może ja też się skuszę. <laughs> Może, zobaczymy. W każdym razie wszystko się prezentuje, słuchajcie, perfekcyjnie, wręcz idealnie. Nakrętka. Więc wygląda jak piękny, pełnowartościowy flakon. Zobaczcie. Z tej samej perfumerii. Wszystko w porządku. Więc polecam, zerknijcie, zajrzyjcie, może znajdziecie tam dla Was jakieś Wasze skarby w jakichś atrakcyjnych cenach, bo tam oprócz perfum są jeszcze inne rzeczy. Także zachęcam, pójdźcie i zobaczcie. Bo mówię, świetny czas, świetna współpraca z klientem, czy też kontakt z klientem, świetny wybór i ceny też wydaje mi się, że są takie dosyć przystępne. Jeżeli oczekujecie jakichś super wielkich obniżek, to nie, już takie rzeczy się nie dzieją. <laughs> Rzadko kiedy i gdzie. Dobrze, to jeżeli chodzi o tą perfumerię, pozdrawiam pana Marcina, z tego co pamiętam. I dziękuję jeszcze raz za wyrozumiałość i naprawdę ogromną cierpliwość przy tym zamówieniu. No dobrze, a teraz chciałabym Wam powiedzieć o innych rzeczach. Na przykład pamiętacie, że była wymianka. Chciałam zrobić wymianę odnośnie Dolce Gabbana. Jeden z tych zapachów to była L'Imperatrice, a drugi to The One. Oczywiście udało się, wszystko się udało. Jedną paczuszkę już otrzymałam, druga wiem, że idzie do mnie. W każdym razie pozdrawiam panią Grażyno. <laughs> Niesamowity dzisiaj mam dzień. I dziękuję za przesyłeczkę. Tam bez wnikania w szczegóły, co to było i jak, no to są nasze sprawy. Ale pani Grażyna wrzuciła tutaj jeszcze spryskane perfumami takie płatki. Powiem Wam, że kiedy paczka przyszła, przepięknie mi tutaj pachniało, przepięknie, przepięknie, przepięknie. To było tydzień temu mniej więcej. Wiadomo, że te zapaszki troszkę już zwietrzały, mimo tego, że były pięknie zapakowane w woreczki, w koperty. No ale jednak mimo wszystko, że tak powiem, ma swój, że tak powiem, czas. I wśród tych zapachów było kilka, które naprawdę mi się spodobały. Myślę, że są warte temu, żeby im się przyjrzeć bliżej. Ja bardzo żałuję, że nie miałam możliwości nałożenia bezpośrednio wód perfumowanych, czy też toaletowych na skórę, no ale dlatego mówię, tutaj nie będzie żadnej recenzji, po prostu chciałabym Wam o nich powiedzieć. Pierwszy z tych zapachów to jest, może zacznę od tego, który jest chyba najstarszy, bo został zrobiony w 1992 i powiem Wam, że kiedy sięgam pamięcią, ja bardzo często je czułam. Jest to Issey Miyake L'Eau de Issey. O ile dobrze czytam, tutaj będę Wam wpisywała nazwy. Jak to wygląda, to jest woda toaletowa. Przepiękna, świeża, taka bardzo właśnie w tamtych klimatach tamtych lat, ale jednocześnie mogę powiedzieć, że ponadczasowa, ponieważ gdyby ten zapach wyszedł dzisiaj, teraz i gdybym go powąchała, na pewno zwróciłby moją uwagę, bo bardzo mi się podoba. Ja normalnie nie przepadam za takimi świeżakami w tych tonacjach, ale tutaj jest coś takiego, co mi się bardzo podoba, co bardzo mnie ujęło i chciałabym Wam przeczytać przy okazji nuty zapachowe. Jest ich dosyć sporo. Mam wrażenie, że te starsze wypusty, które były oferowane nam przez perfumiarzy, mają bogatszy skład. Tych nutek zapachowych jest naprawdę dużo. Tutaj, jeżeli patrzę na tą, bo to jest woda toaletowa, jest ich naprawdę sporo. Zresztą zobaczcie sami. Jeżeli czegoś tutaj nie przeczytam, nie doczytam, to również wybaczcie, bo już widzę, że będą tutaj jakieś problemy, bo pisałam bardzo szybko. Ale mamy tutaj lotos, melon, frezję, wodę różaną, różę, kalon to jest taki związek chemiczny, cyklamen chyba, konwalia, lilia, piwonia wodna, goździk, piżmo, tuberoza, egzotyczne drzewa, osmantus, cedr, drzewo sandałowe. No powiem Wam, że no nie spodziewałam się, kiedy zaczęłam je wypisywać te nutki, nie spodziewałam się, że ich będzie aż tyle, ponieważ zapach wydaje mi się dosyć prosty.
Tutaj ten lotos, przynajmniej u mnie, lotos, piwonia, te takie nuty bardziej wodne, bardziej takie powietrzne, przestrzenne czuję. I powiem Wam, że jak będę miała tylko okazję gdzieś sprawdzić, że tak powiem, na żywo, to na pewno zaaplikuję i przetestuję na skórze, bo mają coś takiego w sobie, mimo tych wielu, wielu lat, że się podobają. Ja wiem, prawdopodobnie powiecie, że już stare, oklepane, ale mówię, ja je gdzieś czułam wcześniej, pamiętam, kojarzę ten zapach, był na pewno popularny na ulicy. Ale dlaczego nie wrócić do czegoś, co jest naprawdę dobre i piękne? Nie wiem, jak tutaj z trwałością, z parametrami, bo mówię, nie testowałam, ale na takie wąchnięcie z płatka bardzo mi się one podobają. No i zobaczcie, minął tydzień, one dalej się trzymają, więc nie jest tak źle z trwałością. Dobrze, kolejny zapach, o którym Wam chcę powiedzieć. I tutaj prawdopodobnie przekręcę nazwisko, bo nie mam bladego pojęcia, nigdy w życiu nic nie widziałam. Od Teda Lapidus, Ted Lapidus, White Soul. Nie wiem, czy kojarzycie, czy też nie kojarzycie, ale również zrobiły na mnie dosyć duże wrażenie. Zwróciły przynajmniej na siebie uwagę, bo mówię, tych kopertek było naprawdę sporo i były tam zapachy retro, takie vintage, ale te akurat jakoś tak przykuły mój nos. I jest to ciekawy zapach. Nie mogę Wam zbyt dużo na jego temat powiedzieć, ale gdybym miała flakonik, to na pewno chciałabym je przetestować. Nutki zapachowe. Śliwka, nagietek, morela, mandarynka, heliotrop, szafran, kwiat afrykańskiej pomarańczy, benzoes, bursztyn, fasola tonka, francuskie labdanum. Mówię, po tygodniu one nadal pięknie pachną, nadal mi się podobają. Dlatego też, jak będę miała tylko okazję, też z pewnością je przetestuję. Kolejna taka perełeczka, którą dostałam, może niech będzie to Beverly Hills Blue Giorgio. Kojarzycie? Tutaj też jest świeżo. Świeżo, pięknie, akwatycznie, choć gdzie ja tutaj mam? Mamy hiacynt, ojejku, mandarynkę, lilię wodną, tuberozę, jaśmin, drzewo z morza, piżmo, mech dębowy, wanilia. To jest taki bardzo świeży zapach. Tutaj jest jeszcze coś, ale nie mogłam się doczytać. <laughs> Wybaczcie, naprawdę nie mam pojęcia, co napisałam.
Guawa? Może? Chyba może. W każdym razie też piękny, taki świeży, wodny zapach. Przynajmniej tak tutaj wybrzmiewa. I też z całą pewnością długo się utrzymuje, bo bardzo ładnie, wyraźnie go czuć. Ja nie mam takich zapachów. Te wszystkie, o których Wam dzisiaj mówię, nie mam. Nie mam takich klimatów u siebie. Może dlatego są dla mnie interesujące. Ale to znaczy, że muszą mieć w sobie coś, że ja chcę po prostu, mam ochotę je sprawdzić. No i ostatni taki, który tutaj przykuł mój nos niesamowicie, jest to Agent Provocateur, czy jakoś tak, Lance Noir z 2018, a Beverly Hills jest z 2008. White Soul z 2010, przepraszam, że Wam nie powiedziałam, ale to taki naprawdę spontan, po prostu stwierdziłam, że muszę zrobić taki filmik, tak sobie po prostu posiedzieć, pogadać z Wami. W każdym razie w tym agencie macie różowy pieprz, bergamotkę, różę, tuberozę, jaśmin, kokos, paczulę, fasolę tonkę i wanilię. I on bardzo mocno mnie zaintrygował. Bardzo, bardzo, bardzo. <laughs> Powiem Wam, że ja nawet w pewnym momencie myślałam, że tutaj mam jakiś anyż albo sezam, albo coś innego takiego dziwnego, niespotykanego. Byłam lekko zaskoczona, kiedy zobaczyłam, że tego tutaj zupełnie w nutach nie ma, więc się tak zastanawiam, cóż to tak może wybrzmiewać, cóż może dawać takie interesujące połączenia, takie naprawdę inne. Zapach też jest dosyć mocny, intensywny. Ja mam wrażenie, że gdzieś w moich próbkach mam odleweczkę od Violetki, ale nie jestem pewna. Wczoraj coś tam szukałam <laughs> i przepadłam. Myślałam, że mam wszystko uporządkowane, wiecie, ale się okazało, że nie, że jednak nie. No ma coś takiego w sobie mocnego, głębokiego, wibrującego. Dla mnie to one są naprawdę idealne na wieczór. To jest ten typ, nie odważyłabym się ich założyć w dzień. No mają, po tygodniu dalej mają coś takiego w sobie. No dobrze, moi drodzy, i to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o te zapachy od pani Grażynki. Oczywiście jest ich mnóstwo. Ja je mam tutaj pochowane w szafie, one cały czas mi pięknie pachną, ale chciałam wybrać kilka takich, które zrobiły na mnie największe wrażenie.
Mam jeszcze mnóstwo próbek od innych pań, które cały czas testuję. W ogóle ja tutaj jestem, słuchajcie, próbkami otoczona. Mam nowy flakon do omówienia, do zrecenzowania. Zajączek również coś mi przyniesie. Już wiem, już wiem, już wiem. Tak, to tutaj taki, wiecie, bezzajączkowy, <laughs> że tak powiem. Po prostu chciałam. A tam zajączek na pewno coś mi przyniesie. W każdym razie przypuszczam, że ten film wrzucę Wam w niedzielę, więc w momencie, kiedy jest ten czas spotkań z rodziną, my również będziemy z naszą rodziną, więc życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Przede wszystkim dużo zdrowia, dużo szczęścia i dużo spokoju, i dużo miłości, dużo cierpliwości i wszystkich innych rzeczy, których potrzebujecie, o których marzycie, które dadzą Wam szczęście i Waszym bliskim. Wszystkiego najlepszego, kochani, i pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Do następnego razu. Pa! Cześć!
Ooh, yeah. Na, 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 ooh, yeah. Yeah, yeah. Ooh, we need each other, other.